Linki są powyrywane, hamulce z tyłu, całkowicie hamulce, bębny popękane, nie ma żadnych dokumentów na pojazd, tachograf jest niesprawny, żadnych tarczek nie ma, nie ma nic, licencji nie ma nic.
Katowiccy inspektorzy dostają informację od policji o bardzo nietypowym zachowaniu kierowcy ciężarówki, który zamiast zatrzymać się do kontroli, pojechał do siedziby swojej firmy.
Czemu pan uciekał? Co było powodem?
Nie, nie uciekałem.
Nie, on niby tu miał szambo.
Nie mogłem skręcić w lewo, nie zawrócił mi się, dlatego zajechałem tutaj na firmę.
Dobrze, jedziemy, sprawdzimy pana na naszym punkcie kontrolnym.
No.
Kolega się ustawi, Jedziemy my, potem pan, na końcu radiowóz policji.
Wsiada pan. On nie ma, wiesz co, linki są powyrywane, hamulce z tyłu, całkowicie hamulce, bębny popękane, nie ma żadnych dokumentów na pojazd, tachograf jest niesprawny, żadnych tarczek nie ma, nie ma nic, licencji nie ma nic.
Policjanci razem z inspekcją jadą do punktu kontrolnego, gdzie okazuje się, że auto nie miało prawa wyjechać na drogę.
Proszę otworzyć tachograf, bo rozumiem, że panowie z policji nie sprawdzali.
Awaria jest tachografu.
Czyli panowie przejechaliście skąd?
Teraz.
Z Radomia tutaj do Siewierza bez wykresówek w tachografie, tak?
Bez wykresówek, tak. Szef zapomniał nam dać dokumenty, bo to było pierwszy dzień w pracy i tak nie zabrałem dokumentów wszystkich.
Brak dokumentów i niesprawny tachograf to jednak tylko dwa z długiej listy problemów kierowcy.
Brak zabezpieczenia ładunku. Dopisz wycieki.
To jest linka od sterowania bębnem hamulcowym. To jest linka z...
Urwana, tak?
Tak, urwana jest, ona tutaj wisi.
Dobra.
Czyli niesprawne hamulce.
Niesprawne hamulce.
No i to zabezpieczenie ładunku, to ten blok betonowy, to jeden pas, to sam pan przyzna, że to powiedzieć, że mało, to jest nie do powiedzenia. Należałoby się zastanowić nad łańcuchami, a jeden pas, no to praktycznie tak, jakby tego nie było. No też jeśli chodzi o przyczepę, to tam też jest masa nieprawidłowości. No, zaczynając od braku świateł pozycyjnych. A czy pan w ogóle zgłaszał taką usterkę do jakiejś osoby zarządzającej, do jakiegoś bezpośredniego przełożonego?
Jestem pierwszy dzień w pracy, to...
No dobrze, no ale z chwilą, kiedy pan wyrusza w drogę, to powinien pan
Nie zgłaszałem to. Dobrze.
Co z dowodami rejestracyjnymi i z ubezpieczeniami OC?
Szef miał dać wszystkie dokumenty, a zapomniał chyba.
Nie ma ich w samochodzie, tak?
Tak, w samochodzie.
Pan z tego tytułu już został ukarany przez policję.
Tak.
Tak?
Mężczyzna dostał od policji 100 zł mandatu, natomiast grzywna, którą dostanie od inspekcji, będzie 20 razy większa.
Czy pan mandat w wysokości 2000 za nierejestrowanie przyjmuje?
Tak, przyjmuję.
Szef mężczyzny również będzie musiał sporo zapłacić. Za dopuszczenie auta do ruchu w takim stanie może zostać ukarany w postępowaniu administracyjnym nawet 6000 złotych. Ze względu na stan techniczny i brak dokumentów samochód zostanie też przetransportowany na koszt właściciela na strzeżony parking.
Nagrałeś pirata drogowego? Zarejestrowałeś interesującą sytuację na drodze. Podziel się nią z innymi. Na wasze maile czekamy pod adresem nadrogach@grupaonet.pl.